Ciężkiego okaleczenia doznał wczoraj 13-letni chłopiec murarki, Stanisław Rachwał. Niosąc ciężki ceber z wapnem, potknął się i upadł na kupę kamieni, a ceber zmiażdżył mu prawą rękę. Nieszczęśliwy odniósł nadto wiele drobniejszych obrażeń na całym ciele. Pogotowie ratunkowe opatrzyło rany i odwiozło omdlałego do szpitala Świętego Łazarza. Zachodzi obawa amputacji ręki.
Proszę Państwa, to już trzecia książka pani Małgorzaty Kochanowicz, więc wydaje mi się, że trema, przynajmniej w moim przypadku, na pewno rośnie. To już drugie spotkanie, które akurat przypadło mi poprowadzić. I powiem szczerze, trema jest tak ogromna, że wymyśliliśmy sobie właśnie taki początek. No niech ktoś zacznie <laughs> za mnie inny i już jest wtedy łatwiej. Może tak właśnie, krótkie, krótkie pytania, krótkie odpowiedzi, ewentualnie dokończenie, myślę, ale myślę, że mogą nam wiele powiedzieć o autorce. Troszeczkę od innej strony. Pierwsze pytanie, jakie przyszło mi do głowy i proszę tu o dokończenie tego zdania. Na bezludną wyspę na pewno zabiorę.
Książkę, ale nie swoją, nie, nie.
Można wiedzieć jaką?
Jakiś kryminał, dobry kryminał.
Nie zjem nigdy.
Nie wiem, chyba żaby.
Nawet we Francji.
Nawet we Francji.
Przepadam za.
Sernikiem.
Warto wiedzieć, proszę Państwa. Najlepszy sposób na relaks to?
Muzyka i książka.
Nie obejrzę w telewizji na pewno.
Modę na sukces.
A ulubiony serial?
Nie wiem, może ojciec Mateusz ze względu na grę aktorską.
Najbardziej lubię we Włocławku.
Teraz bulwary.
Ciekawa jestem, jak Państwo by odpowiedzieli. A najbardziej nie lubię we Włocławku?
Nie ma takiego miejsca.
Gdybym nie pisała książek?
Na pewno znalazłabym inne zajęcie.
Malowanie?
Nie, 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 malowanie na pewno nie.
Śpiew?
Też nie, też nie.
Taniec?
Ale coś bym się na pewno znalazła.
Brzmi tajemniczo. Gdy nie mogę zasnąć?
Raczej mogę.
Mistrzyni dyplomatycznego unikania odpowiedzi. Kolor, którego nie znoszę.
Czarny.
A kolor, który lubię?
Niebieski.
Spodziewam się długiej wypowiedzi za chwilę. Gdybym wygrała w lotto?
Pojechałabym <laughs> do Krakowa.
Znamy programy szkolne, wiemy, jak one wyglądają, wiemy, czego się wymaga od młodzieży, od dzieci, wiemy, jak wygląda matura. Wiemy, że nastawiamy się, takie jest moje może zdanie, nastawiamy się na umiejętności matematyczne, jakieś tam operacyjne, informatyka, a gdzieś z tyłu zostają te takie, może nie powiem umiejętności czy sprawności humanistyczne, ale właśnie czy oczytanie, umiejętność wypowiadania się, kreatywność, twórcze podejście do rzeczywistości. Czy właśnie nie czas na taki powrót? Czy powinni, bo być może to jest sposób właśnie na zmianę.
Ja widzę, że dzisiaj ciężkie tematy przede mną. Znaczy, nie chciałabym za bardzo się rozwodzić na takie tematy. To, co mówię, na pewno jest potrzebne złagodzenie obyczajów, a co łagodzi obyczaje książki, czytanie książek. Do czego Państwa namawiam. Oczywiście, żeby te statystyki poprawić, za rok, za dwa nie były podawane informacje, że 60% Polaków nie przeczytało w roku żadnej książki. To jest przerażające.
No właśnie, ale wydaje się, że jest taki pozytywny. W sumie ten postęp techniczny, prawda? Wymagamy od nas wszystkich, aby młodzi byli przedsiębiorczy. Technika coraz bardziej doskonała, coraz bardziej idziemy właśnie w tę doskonałość techniczną. A tak naprawdę to zwykłe ludzkie emocje, przyzwoitość, empatia gdzieś właśnie zostały w tle. Czyli książka będzie dobra, tak?
Książka powinna być dobra w takich wypadkach, tak. Zdecydowanie tak.
Czy nasza autorka ma jakieś próbki właśnie kreślenia takiej wizji przyszłości, czy opowiadania science fiction, jakieś powieści, czy kusi coś takiego, wykraczanie w przyszłość?
Kiedyś kusiło, bo zaczynałam swoich sił w książkach, w opowiadaniach, książkach science fiction. Nie do końca to się udało i teraz raczej myślę, że już nie ma powrotu do science fiction w moim wypadku.
Na pewno nie.
Na dzisiaj na pewno.
Witolda obudziły jasne promienie słońca wdzierające się przez otwarte okno. Ranek był ciepły, ale on czuł przeraźliwe zimno. Wzdrygnął się i ostrożnie usiadł. Spojrzał na zabandażowaną dłoń. W jednej chwili przypomniał sobie wydarzenia poprzedniego dnia. Z trudem zapanował nad chaosem myśli. Wolno przeszedł do łazienki. Długo patrzył ze smutnym półuśmiechem na swoje odbicie.
Poprzedni wieczór zostawił ślad na jego twarzy. Przejechał dłonią po zaroście na policzkach i brodzie. Sięgnął po brzytwę i mydło. Golenie i poranna toaleta zajęły mu więcej czasu niż zwykle. Prawą dłoń przy każdym ruchu przeszywał tępy ból. Kilkanaście minut później Witold poczuł się już na tyle lepiej, że zaczął układać plan działania.
Proszę Państwa, zdarzyło mi się niedawno, kilka dni temu, przeczytałam na Facebooku, właściwie na stronie, nie, ja nie mam konta na Facebooku, ale odnalazłam stronę pewnej grupy literackiej, na której pojawił się komentarz jednego z członka z tej grupy. Była mowa o gratulacjach za wydane tomiki poetyckie i pojawił się taki komentarz, że to taki przestarzały przekaz. Książka, tomik poetycki, taki przestarzały przekaz. No, ja jako bibliotekarz troszeczkę się obruszyłam. Myślę, że ci z Państwa, którzy kochają książki, pewnie też. Właśnie, czy książka właśnie, to jednak nie przestarzała rzecz, taka forma kodeksowa właśnie.
Ja przyznam, że akurat to jest, proszę Państwa, jedyne pytanie, które wiedziałam, że będzie zadane. <laughs> Teraz zdradzam. I troszeczkę tak szperałam wcześniej w internecie, co na to mądrzy ludzie mówią. I znalazłam takie fajne powiedzenie, że giną państwa, narody, społeczeństwa, plemiona, a książka pozostaje. I to chyba jest dobry, dobry znak.
Ale być może dlatego właśnie ci agresorzy starają się przede wszystkim co niszczyć biblioteki i książki, proszę Państwa. Prawda? Tę myśl właśnie ludzką książkę. O tym należy pamiętać. Czyli to jednak jest wartość uniwersalna.
Nie jest panu za gorąco? Odpięła guziki bluzki na tyle, aby Witold mógł dostrzec jej pachnące ciało. Pochyliła się i ustami musnęła jego policzek. Pan taki spięty, szepnęła mu do ucha. Jej palce powędrowały do guzików kamizelki. Witold zdecydowanym gestem odsunął dziewczynę od siebie. Uśmiechnął się, rozbawiony całą sytuacją. Jak każdy mężczyzna był podatny na kobiecy urok, ale miał swoje zasady. Nigdy nie korzystał z usług kobiet takich jak Róża.